Cześć! Witaj w Strzelectwie bez Tajemnic, podcaście, w którym rozwiewam mity o broni, uczę, jak celnie strzelać i tłumaczę, jak krok po kroku wejść w świat strzelectwa. Nazywam się Paula i jestem instruktorką strzelectwa praktycznego. Dzisiaj porozmawiamy o tym, dlaczego strzelectwo jest świetną dyscypliną i warto się nią zainteresować. Czy wiesz, że w Polsce ludzie mają bardzo małe pojęcie na temat strzelectwa, a to, co myślą na jego temat, składa się z jakiegoś zlepku mitów i zupełnie nie ma nic wspólnego z rzeczywistością? Jeżeli jesteś zainteresowany tematem i zastanawiasz się, czy też wiesz, jak to tak naprawdę jest, czy funkcjonujesz w oparciu o te mity, wysłuchaj dzisiaj mojego podcastu. Na koniec będę miała dla Ciebie małe, praktyczne zadanie, jeśli chcesz wejść w ten świat. Pamiętam, jak na weselu jednej z kuzynek dalsi krewni, których nie widziałam od dzieciństwa, dowiedzieli się, że zawodowo jestem instruktorką strzelectwa i że prowadzę strzelnicę. To oczywiście było ogromne zaskoczenie, bo gdzie kobieta może zajmować się takimi rzeczami? Ale jak już pierwsze zaskoczenie opadło, to wiesz, jakie zdanie najczęściej padało z ich ust? To ty jesteś groźna. Oczywiście. Czasami przeplatane było to z pytaniem, a kogo ty chcesz zabić? <laughs> I uwierzcie, trzeba było wzbijać się na wyżyny uprzejmości, żeby wyjść z takiej rozmowy bez obrażenia cioci czy wujka, których się dawno nie widziało. Jakby samo bycie jedyną trzeźwą osobą na weselu już nie było wystarczającym wyzwaniem. Nie wiem, czy jeżeli strzelacie, czy też trafialiście kiedyś na takie wypowiedzi, no ja się z tym borykam od kilkunastu lat i wciąż broń w ludziach, z którymi rozmawiam, tworzy takie wyobrażenie tego, że ktoś, kto posiada broń, jest niebezpieczny. A mam wrażenie, że jest zupełnie na odwrót. Dzisiaj sobie o tym porozmawiamy. Bez względu na to, jak trafiłeś na ten podcast, cieszę się, że tu jesteś, ponieważ znajomość zasad działania broni palnej i podstawowe umiejętności jej obsługi są dokładnie tym, z czym każdy powinien być zaznajomiony. Czy nam się to podoba, czy nie, broń została wynaleziona i występuje w milionach egzemplarzy i wielu rodzajach na całym świecie. Można tutaj chociażby przytoczyć moim zdaniem analogię z umiejętnością inną zupełnie, z pływaniem. Tak jak zbiorniki wodne są wszędzie na całym świecie. Możesz ich unikać, ale gdy wpadniesz w jeden z nich, podziękujesz sobie, że kiedyś nauczyłeś się pływać. I tak samo jest ze strzelectwem. Życie potrafi zaskoczyć, historia też, jak wiemy, lubi się powtarzać. Czy nie warto być przygotowanym na każdą ewentualność? Bez względu na twoje poglądy i styl życia? Zawsze warto posiadać, moim zdaniem, pewien katalog umiejętności, takich jak na przykład rozpalenie ognia, pływanie czy umiejętność właściwego założenia opatrunku. Szczególnie te, które <laughs> mogą uratować życie. A jeśli te umiejętności mogą przynieść też sporo radości i fanu i być pasjonującym hobby dla ciebie, a może dla całej rodziny, to grzechem byłoby nie poświęcić temu paru chwil. Takie jest moje zdanie, mam nadzieję, że je podzielasz.
Rozwiewając pierwszy z mitów, chciałam Ci powiedzieć, że strzelectwo nie jest dyscypliną dla wyjątkowych osób, dla super smutnych panów z brodami, tatuażami, którzy nigdy się nie uśmiechają i są bardzo groźni i silni. <laughs> To oczywiście też tacy panowie występują na strzelnicach i uprawiają strzelectwo, natomiast wbrew pozorom jest to niszowa grupa. Strzelectwo jest kapitalną rekreacją dla wszystkich. I tutaj mówiąc dla wszystkich, naprawdę uważam, że jest to mega wszechstronne hobby, bo nie musi to być zawsze sport taki wyczynowy, ekstremalny. To jest po prostu bardzo fajne hobby i sposób spędzania czasu. Przede wszystkim jakbyś przyszedł na strzelnicę, zobaczyłbyś, że jest tam całkowity, maksymalny, możliwy przekrój ludzi. I zarówno wiekowo, bo są malutkie dzieci, które mają 4-5 lat i przychodzą postrzelać z karabinka sportowego, a też są panowie albo panie, też mieliśmy takie przypadki, którzy swoją przygodę ze strzelectwem rozpoczęli na emeryturze. I tak samo jeżeli chodzi o wiek, jest tutaj pełen przekrój, ale również i o predyspozycję. Są osoby, które regularnie trenują, są wysportowane, mają świetną kondycję, ale też są osoby z ogromną nadwagą, niedowagą i to jest jeden chyba z nielicznych sportów, gdzie tutaj waga nie ma większego znaczenia, ani kondycja fizyczna. Oczywiście warto ją mieć, ale w żaden sposób nie dyskwalifikuje. Co więcej, zdarza się, że malutka dziesięcioletnia dziewczynka, która przyszła z ojcem i z dziadkiem, jest znacznie lepsza i lepsze wyniki osiąga w celności na przykład z karabinka sportowego niż w tej samej dyscypliny nie osiągają jej ojciec czy dziadek. Także tutaj <laughs> nie wiadomo nigdy, kto wygra i to jest, uważam, kapitalne w tym sporcie. Oczywiście nie ma znaczenia, jeżeli chodzi o płeć, o religię, o inne rzeczy. Jeżeli chodzi o płeć, oczywiście te różnice są. Zawsze będziemy się różnić w sportach. Natomiast tutaj bardziej chodzi może nie o taką wytrzymałość fizyczną, o której też w osobnym odcinku opowiem, natomiast przede wszystkim o nastawienie takie mentalne. Kobiety troszeczkę inaczej zachowują się na strzelnicy, potrzebują troszeczkę innego podejścia, ale są równie dobre w tym fachu, także jeżeli panie tego słuchacie, zapraszam serdecznie, żeby spróbować. W strzelectwie wynik nigdy nie jest pewny, ponieważ tutaj naprawdę inne rzeczy niż w klasycznym sporcie mają znaczenie. Szczególnie jeżeli uprawiamy strzelectwo rekreacyjne. Jest to, słuchajcie, mam wrażenie, jeden z niewielu sportów, który jestem w stanie sobie wymyślić, teraz wyobrazić, w którym waga i kondycja fizyczna nie mają znaczenia, co jest bardzo ciekawe i pocieszające, dlatego że, tak jak mówiłam, i 40-kilowa mała dziewczynka jest w stanie ustrzelić taki sam wynik jak pan, który ma 2 metry i waży 150 kilo. Także tutaj Oczywiście kondycja fizyczna przydaje się i zawsze dobrze w ogóle być w formie, mieć kondycję, natomiast przydaje się przy strzelectwie dynamicznym, jeżeli chcemy po prostu ruszać się, strzelać do różnych ruchomych celi, korzystać z przesłon, bo takie strzelectwo, o tym też będę opowiadała, jest to świetna forma aktywności fizycznej. Natomiast przy takim strzelectwie statycznym, przy strzelectwie, gdzie stoimy na stanowiskach, strzelamy sobie na spokojnie w nieograniczonym czasie, takim strzelectwie tarczowym, tutaj nie będzie miało to większego znaczenia, czy masz tą formę, czy nie masz tej formy i ile ważysz. Jest to też doskonałe hobby dla całej rodziny, ponieważ każdego angażuje dokładnie tak samo i każdy ma równe szanse. I myślę, że to jest jedna z największych zalet strzelectwa, że na tych strzelnicach można spotkać całe rodziny i wszyscy tak samo chcą strzelać, tak samo chcą się wybrać na tą strzelnicę i tak samo fascynują się tym sportem, bez względu na to, gdzie tam w tej rodzinie, które <laughs> miejsce wiekowo zajmują. Także myślę, że to też jest świetny sposób dla osób, które mają dzieci w takim wieku, szczególnie nastoletnim, które nie do końca już chcą z nimi spędzać czas, a jeszcze nie chcemy ich do końca wypuścić z gniazda i chcielibyśmy jeszcze mieć z nimi fajny kontakt, fajną relację, to strzelectwo jest kapitalną rzeczą do właśnie pielęgnowania takiej relacji, ale też spotykamy na strzelnicach bardzo dużo osób, zarówno ojców, jak i matek, którzy zabierają swoje dorosłe dzieci, żeby dalej mieć z nimi jakąś fajną, wspólną pasję i te relacje naprawdę są niesamowite. I tak jak powiedziałam wcześniej, uważam, że to jest jedna z największych zalet strzelectwa. Oprócz tego na strzelnicach pamiętajmy, że <laughs> oprócz rodzin spotykamy i poznajemy masę znajomych osób i tutaj uważam, że to jest kapitalna integracja społeczna, dlatego że nie jest to tak, że tylko panowie, którzy są na emeryturze, a wcześniej byli w wojsku, odwiedzają strzelnicę, o tym powiedzieliśmy na początku, natomiast na strzelnicy faktycznie jesteście w stanie spotkać osoby ze wszystkich warstw społecznych, z wszystkich <laughs> rodzajów zawodów i też tutaj naprawdę bardzo przeróżne są kombinacje osób, które się spotykają, razem trenują na strzelnicy. To jest od pani w warzywniaku, przedszkolanki, po prezesa wielkiej firmy, jest wielu adwokatów, lekarzy, ale też osób, które pracują gdzieś w biurach, w obsłudze klienta, w sklepach. Naprawdę nie jestem w stanie, bardziej łatwiej chyba byłoby <laughs> wymienić, z której branży nie spotkałam takiej osoby na strzelnicy, natomiast nie jestem w stanie. Tak, jest tak ogromny przekrój. Oczywiście nie każdego stać, żeby nie wiadomo ile i jaką broń kupował, natomiast tutaj jest bardzo fajne to, że jak się wchodzi na strzelnicę, nie ma znaczenia, czy masz pistolet za 1500 zł, czy masz pistolet za 20 tysięcy, bo takie się zdarzają.
Wszyscy jesteśmy sobie przyjaciółmi, pomagamy sobie i wspólnie walczymy o najlepszy wynik. Często dajemy sobie wzajemnie broń do testowania, pokazujemy różne nowości, modyfikacje i nikt nie czuje się, przynajmniej tak mi się wydaje. Natomiast to, co obserwuję, ja też nigdy nie czułam się lepsza lub gorsza, czy miałam broń droższą, czy miałam broń tańszą, czy stać mnie było na więcej, czy mniej amunicji. Po prostu jest przyjacielska atmosfera i wszyscy mamy jeden cel: uzyskać najlepszy wynik na tarczy. Rozmawiając o zawodach, mogę tutaj od razu przejść do kolejnego mitu, że strzelectwo to jest jakieś specjalne wyładowywanie emocji i że idąc na strzelnicę będę nie wiadomo co robić i wyładowywać całą agresję, którą mam w sobie. Słuchajcie, nic bardziej mylnego. Strzelnica to przede wszystkim, znaczy strzelanie, to przede wszystkim redukcja stresu. I strzelanie działa relaksująco i pomaga w redukcji napięcia. Skupianie się na celu pozwala oderwać się od codziennych problemów i tutaj akurat wynik jest bardzo szybki, ponieważ jeżeli jesteśmy zdenerwowani, wchodzimy na strzelnicę rozproszeni i gdzieś myślimy o różnych rzeczach, które nam się przytrafiły w pracy, czy w domu, czy jakichś konfliktach z bliskimi, to nie uzyskujemy oczekiwanej celności. Dopiero wtedy, kiedy oderwiemy się od tych myśli, zaczniemy spokojnie oddychać, zaczniemy skupiać się na tym, co jest tu i teraz, na tarczy, na naszej broni, na zasadach bezpieczeństwa, jest nam dużo łatwiej się skupić i przez to osiągamy dużo lepsze wyniki. Strzelectwo też jest niesamowitą dyscypliną, która pozwala właśnie nam się w jakiś tam sposób wyciszyć, zrelaksować, oderwać. Słuchajcie, chociażby jedną z fajniejszych rzeczy na strzelnicach krytych jest to, że bardzo często nie ma zasięgu, więc też nic nam nie dzwoni, nic nam nie pika. Zresztą zasady związane z bezpieczeństwem też nie pozwalają nam na to, żeby cały czas, nie wiem, siedzieć w telefonie, w międzyczasie coś scrollować, zwracać na coś uwagę. Raczej jest tak, że każdy skupia się na sobie, no ponieważ wtedy jest dużo bezpieczniej i możemy skupić się, osiągnąć lepszy wynik. Oprócz samej strzelnicy i tego, że tam właśnie się relaksujemy, jak powiedziałam, możemy też spokojnie powiedzieć, że strzelcy są poza strzelnicą jedną z najspokojniejszych grup społecznych. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że gdy mamy pozwolenie na broń lub gdy będziemy się o nie starać, musimy się wykazać niekaralnością oraz musimy nie być zagrożeniem dla siebie i innych. W związku z tym musimy być naprawdę takim przykładowym obywatelem, ponieważ policja robi wywiad na nasz temat. Jeżeli nie jesteśmy przykładowym obywatelem, może nam zostać cofnięte pozwolenie na broń, albo możemy też po prostu tego pozwolenia na broń nie uzyskać. I teraz, jeżeli jest jakiś konflikt, chociażby drogowy, tak? Jedna osoba, każdy zna tę sytuację, zatrąbiła na drugą, każdy kierowca miał zły dzień, wychodzą, coś tam się dzieje, no to jeżeli nie jest się strzelcem, nie ma się pozwolenia na broń, to pewnie się wyjdzie ze swoimi argumentami albo argumentem siły. Natomiast w przypadku strzelców każdy z nas Woli po prostu odpuścić, przeprosić i pojechać dalej, albo po prostu zignorować, żeby nie wdać się w żaden konflikt. Tak samo jakieś konflikty sąsiedzkie, konflikty w małżeństwie, konflikty na ulicy, różnego rodzaju bójki w knajpach i tak dalej. Staramy się tego wszystkiego unikać, a jeżeli nie jesteśmy w stanie tego uniknąć, to staramy się po prostu w tym jak najmniej uczestniczyć, żeby nikt nie pomyślał, że stanowimy zagrożenie i pozwolenie na broń zostanie nam odebrane. Wyrok skazujący w takich przypadkach właśnie na przykład agresji w stosunku do innych osób jest podstawą do tego, żebyśmy tej broni nie posiadali. Jeśli jeszcze zastanawiasz się nad tym, czy strzelectwo jest fajne i nie przekonałam cię do tej pory, to mogę ci powiedzieć, że strzelanie jest kapitalną formą na rozwój osobisty. Strzelectwo przede wszystkim wymaga precyzji, koncentracji i opanowania, a regularne treningi pomagają w rozwijaniu właśnie tych cech, co przekłada się na różne inne aspekty życia. Na przykład w przypadku dzieciaków przekłada się to na lepszą koncentrację w szkole, ponieważ gdy idziemy na strzelnicę, jesteśmy tak naprawdę odcięci od wielu bodźców. Przede wszystkim nie pikają nam, nie dzwonią telefony. Poza tym strzelnica sama w sobie, czy jest to strzelnica otwarta gdzieś w lesie, więc mamy fajne, zielone, spokojne otoczenie drzew i natury, ale też, umówmy się, dosyć jednolite kolorystycznie. Jeżeli idziemy na strzelnicę zamkniętą, no to też tam są ściany <laughs> bardzo jednolitych kolorach, nikt raczej graffiti na ścianach tam nie maluje, tylko raczej mają one właśnie gdzieś tam równoważyć, być takie bardzo neutralne dla naszego wzroku. Gdy przywieszamy tarczę, no ta tarcza jest zazwyczaj czarno-biała, czasami zdarzają się kolorowe, ale jednak czerń i biel to jest standard. Bierzemy tą broń do ręki, patrzymy przez przyrządy celownicze i te przyrządy też nie są w jakiś tam sposób pstrokate. I gdy patrzymy przez te przyrządy, to tak naprawdę jesteśmy skupieni na jednym punkcie w przestrzeni i musimy być na nim skupieni przez dłuższy czas. Do tego musi dojść koordynacja oko-ręka, czyli musimy skoordynować pod to, co widzimy, układ broni, wylot muszki i dodatkowo musimy powoli, spokojnie wycisnąć język spustowy, tak żeby ten strzał padł tam, gdzie chcemy, żeby w ostatniej chwili naszymi mięśniami dłoni tego strzału nie zerwać ani jakoś nie bujnąć ciałem. Także jest to doskonałe ćwiczenie na koordynację, na spokój, na opanowanie, na oddychanie. Także tutaj bardzo wiele bodźców jest ograniczonych. Dodatkowo ograniczony mamy bodziec słuchu różnych dźwięków, dlatego że strzelectwo jest dosyć głośnym sportem. W związku z tym mamy ochronniki słuchu, które wytłumiają nam wszelkie dźwięki z zewnątrz. Więc nie tylko wygłuszają nam strzał, ale także wygłuszają nam różnego rodzaju rozmowy, szepty, szelesty i nasz mózg naprawdę w tych słuchawkach odpoczywa.
Zresztą takie słuchawki ochronne też są często stosowane u dzieci, które gdzieś tam są przebodźcowane, u dzieci z jakimś spektrum autyzmu i to jest taki sam rodzaj słuchawek, tak? On ma po prostu ograniczyć różne bodźce i ograniczyć przede wszystkim huk z broni. Także tutaj przy ograniczonych bodźcach wzrokowych, przy ograniczonych bodźcach słuchowych mamy dodatkowo to skupienie się na celu i każda sytuacja, w której się rozproszymy, zdenerwujemy, wykonamy jakiś dziwny ruch, zaczniemy myśleć o czymś innym, powoduje, że ten wynik na tarczy jest dalszy od oczekiwanego. Także sami po prostu w naturalny sposób chcemy się skupić. A druga sprawa jest taka, że wynik tego skupienia otrzymujemy natychmiast. W ciągu ułamków sekund pada strzał i od razu widzimy, gdzie strzeliliśmy, możemy sobie przyciągnąć tarczę. Nie jest tak, że skupiamy się, skupiamy, skupiamy i efekt tego zobaczymy za tydzień. Efekt jest natychmiastowy, dlatego też jest to bardzo fajne hobby, sport dla osób, które mają problem z koncentracją uwagi. I częste, co rozumiem przez częste, no raz w tygodniu, wizyty na strzelnicy na godzinkę naprawdę są w stanie bardzo fajnie poprawić naszą koncentrację, co przełoży się później na przykład na pracę, tak, na wysiedzenie dłużej przy biurku nad rzeczami, które nie do końca nas interesują, bo nasz mózg po prostu przyzwyczai się do tego, że nie musi szukać non-stop bodźców, tylko jest w stanie coś robić przez dłuższy czas. Także bardzo polecam dla osób, które mają z tym problem. Ostatnią rzeczą, o której chciałam wspomnieć odnośnie strzelectwa, jest to coś, o czym musimy pamiętać. To jest kwestia obronności. W dzisiejszych czasach umiejętność posługiwania się bronią palną może być nie tylko pasjonującym hobby, ale także praktyczną umiejętnością. Choć wielu z nas uważa, że broń to głównie domena służb mundurowych w kwestiach takich obronnych, no to warto się zastanowić nad tym, jakie korzyści niesie ze sobą nauka strzelania i umiejętność obsługi broni palnej. Po pierwsze, zdobycie umiejętności obsługi broni palnej zwiększa nasze poczucie bezpieczeństwa. Po prostu jesteśmy bardziej świadomi też otoczenia, mamy bardziej rozwiniętą taką świadomość na co dzień. Po drugie, umiejętność posługiwania się bronią może być przydatna w sytuacjach kryzysowych, takich jak chociażby konflikty zbrojne. Obecna sytuacja geopolityczna, w tym wojna na Ukrainie, przypomniały nam o tym, jak ważne jest bycie przygotowanym na różne scenariusze. Oni też nie przypuszczali, że coś takiego im się przytrafi. Choć nie chcemy myśleć o najgorszym, warto być świadomym i gotowym na ewentualne zagrożenie, tym bardziej, że może być to świetna rozrywka dla każdego. Dzisiaj omówiliśmy najważniejsze według mnie zalety strzelectwa. Pamiętaj, że znajomość obsługi broni palnej to nie tylko praktyczna umiejętność, która może uratować Ci życie, ale też świetne rodzinne hobby, pomysł na aktywne spędzenie czasu samotnie lub z bliskimi. Jeśli to, co powiedziałam, zachęciło Cię do spróbowania, to mam dla Ciebie małe zadanie domowe. Otwórz sobie mapy Google czy inną aplikację, z której korzystasz i sprawdź, gdzie znajduje się najbliższa Tobie strzelnica. Zapoznaj się z ich ofertą i dodaj ją do obserwowanych. Bądź na bieżąco. Zbliża się lato, może akurat będą ogłaszać jakieś wydarzenie, które Cię zainteresuje i rozpoczniesz swoją przygodę.
A tymczasem daj mi znać w komentarzu, z jakiego miasta jesteś i czy polecasz tam jakieś konkretne strzelnice. Warto wymieniać się informacjami. Zapraszam Cię również na następny odcinek, w którym porozmawiamy o tym, jakie są w Polsce rodzaje pozwoleń na broń, jak możemy z nich korzystać w teorii oraz w praktyce. Dzięki za wysłuchanie. Celuj w wiedzę, słuchaj mojego podcastu i rozwijaj swoje umiejętności. Do usłyszenia w kolejnym odcinku Strzelectwa bez Tajemnic.